No cześć, witam wszystkich na live'ie. Obiecanym live'ie miał dzisiaj być i tak jestem trochę spóźniony, ale co nieco chciałbym powiedzieć odnośnie akcji, która w Tarnowskich Górach kończy się jutro. Akcja odnośnie zbiórki na billboard Stowarzyszenia Miłość Nie Wyklucza. Bardzo serdecznie z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim siedemnastu darczyńcom, dzięki którym udało nam się uzbie- uzbierać tysiąc złotych, czyli całość wymaganej kwoty na billboard Stowarzyszenia Miłość Nie Wyklucza. Dzięki. To wasza ciężka praca, wasza ofiarność, wasz dar serca spowodował, że w Tarnowskich Górach będzie billboard. I w ten sposób my pomagamy zmieniać rzeczywistość na lepsze. Pomagamy mm, uwrażliwiać i uświadamiać naszą lokalną społeczność w tym, że problem nieakceptowanych osób L G B T przez ich najbliższe otoczenie jest problemem realnym. To nie jest problem wyimaginowany. Statystyki nie kłamią. osiemdziesiąt osiem procent ojców dzieci L G B T nie akceptuje swoich dzieci. osiemdziesiąt procent mam nie akceptuje swoich dzieci L G B T. siedemdziesiąt pięć procent dzieci i młodzieży L G B T ma myśli samobójcze. To są tragedie, które się dzieją. My siedzimy sobie w domach wygodnie, popijamy dobrą herbatkę, dobrą kawkę, a gdzieś tam w tej chwili w domu sąsiedzkim, kilka przecznic dalej, kilka pięter wyżej albo kilka pięter niżej, dzieje się rodzinna tragedia. Dzieje się, dzieje się zło, bo czym innym jest brak miłości, brak akceptacji najbliższych osób na, na coś, co stanowi tak naprawdę nasze ludzkie jestestwo, nasze, nasze własne ja. Jest we mnie głęboki bunt wobec, wobec takich postaw, tym bardziej wobec tabu, wobec tabu, które wokół tego tematu narosło przez bardzo wiele lat. I dziś jest czas, żeby to tabu przełamywać, żeby temat akceptacji był tematem rozmów, tematem dyskusji przy naszych rodzinnych stołach, przy spotkaniach, przy różnych okazjach.
Żeby z tym tematem się oswajać, żeby nie udawać, że problemu nie ma, nie zamiatać problemu pod dywan, nie przenosić problemu do innej parafii. Niedawno mieliśmy święta wielkanocne i w związku ze świętami wielkanocnymi mm, zakupiłem taką oto gazetę Gość Niedzielny. Wielu może się zdziwi, że taką prasę czytam. Otóż tak, czytam. Od bardzo wielu lat. Tak samo jak przez bardzo wiele lat byłem wierzącym, praktykującym e, członkiem Kościoła katolickiego. Obecnie nie jestem praktykującym, ale nadal jestem wierzącym. Mało tego, chodziłem na spotkania duszpasterstwa akademickiego, dwóch duszpasterstw akademickich, duszpasterstwa akademickiego w Tarnowskich Górach i w Zabrzu. Chodziłem na piesze pielgrzymki do Częstochowy. Pamiętam, kiedy umierał Jan Paweł drugi, miałem wtedy czternaście lat. Pamiętam ten smutek, pamiętam to przygnębienie. Akurat w tym samym roku umarł mój dziadek Maksymilian i miałem mm, dobre porównanie tych dwóch śmierci, które zdarzyły się w przeciągu kilku miesięcy. Moje odczucia były bardzo podobne. A więc y, mogę sobie wyobrazić, że odczucia przeciętnego czternastoletniego polskiego chłopca wobec śmierci Jana Pawła drugiego były takie, jakby umarł ich własny dziadek. Tymczasem, kiedy otwieram Gościa Niedzielnego na stronie o, na stronie czterdziestej siódmej jest stały felieton takiego pana, który nazywa się Franciszek Kucharczak. To jest on. Dosyć zacięta mina. No, pozory mogą mylić, ale akurat nie w jego przypadku. I głęboko mnie dziwi, dlaczego człowiek, który z jednej strony pisze bardzo pobożne artykuły w gazecie, która jest bardzo pobożną gazetą, która mówi o nauczaniu papieża, Duch Święty bohaterem, miłość jako klucz, Opowieść Marii Magdaleny, Nowe życie, tak nazywają się e, tytuły. W słabości ujawnia się wszechmoc Bożej miłości. To paradoks, ale w słabości, jaką teraz przeżywają nasze wspólnoty, możemy odnaleźć moc zmartwychwstałego. To jest cytat wyodrębniony na stronie dwudziestej. I obok takich artykułów pojawia nam się artykuł pana Franciszka Kucharczaka zatytułowany Małpia twórczość. Artykuł, który pozwolę sobie przeczytać w całości. Małpia twórczość. Pisałem dwa tygodnie temu o podróbkach ceremonii religijnych propagowanych przez szczątki ogólnopolskiego strajku kobiet. Zauważyłem, że pomysły te są jedynie jałowym małpowaniem rzeczy naprawdę wartościowych. Zdaje się, że środowiska firmujące te sprawy nie potrafią inaczej. Oto okazuje się, że aktywiści L G B T walczący między innymi o małżeństwa dla wszystkich, czyli małpujące prawdziwe małżeństwa, zamierzają skontrować akcję plakatową za życiem i rodziną swoją akcją. Ponieważ bardzo rozeźliło ich hasło „Kochajcie się mamo i tato”, planują umieścić na nośnikach w całym kraju hasło „Kochajcie mnie, mamo i tato” z grafiką tęczowego dziecka. Panie Franciszku, nie ma czegoś takiego jak tęczowe dziecko. Natomiast jest coś takiego jak dziecko, nastolatek, osoba L G B T. Więc tu jest pierwszy zgrzyt. Ale dobrze, czytajmy dalej. Naszym zdaniem najważniejsze jest to, żeby w pierwszej kolejności rodzice kochali swoje dziecko, uzasadniają i przedstawiają swoje statystyki. Wynikać z nich ma, że większość wyautowanych nastolatków L G B T jest nieakceptowanych przez ojców i matki. Wielu też ma myśli samobójcze. Cóż, problem jest właśnie wtedy, gdy rodzice w pierwszej kolejności kochają dziecko. Nie trzeba być psychologiem, żeby wiedzieć, że dziecko najlepiej rozwija się w atmosferze wzajemnej miłości mamy i taty. To skaczący sobie do oczu rodzice powodują najczęstsze problemy dziecka. Miłość, jaką mu okazują, bywa rekompensatą za straty otrzymane od małżonka. Nieświadomie lokują w dziecku swoje niespełnione oczekiwania, jakie mieli wobec siebie, i teraz to ono ma być realizatorem ich marzeń. Uzależniają dziecko od siebie. Spada na nie wtedy ciężar ponad siły i nie złagodzą go żadne materialne protezy. Trudno, żeby w takich warunkach pociecha nie miała problemów osobowościowych wyrażających się na przykład w zaburzeniach tożsamości płciowej.
Panie Franciszku, odmienna orientacja to nie jest ani problem osobowościowy, ani zaburzenia tożsamości płciowej. Dzieci i młodzież L G B T wywodzą się z różnych rodzin. Bardzo często z rodzin modelowych, z ojcem i z mamą. Nazwijmy to rodziny tradycyjne. I jedno z drugim nie jest powiązane. Więc insynuowanie, że mogłoby być inaczej bez podania żadnych badań naukowych, ani, ani nawet osobistych doświadczeń jest, jest cokolwiek słabe. Jedną, czytamy dalej. Jedną z tego pochodnych są myśli samobójcze, o które, wywracając kota ogonem, homolobbyści, to ja, winią społeczeństwo. Tak to jest, gdy ideolodzy biorą się za naprawianie świata. Ale i tak miło, bo, jak widzimy, genderyści, to też ja, przypomnieli sobie nagle, że istnieje coś takiego jak mama i tata, a nie rodzic jeden i rodzic dwa. Jak tak dalej pójdzie, to może z czasem zauważą, że ludzie nie rozmnażają się przez adopcję. I tu pan Franciszek już naprawdę przeholował. Sprowadził rolę rodziców, rolę dwóch kochających się ludzi do rozmnażania. Tak jak gdyby najważniejszym wyznacznikiem naszej ludzkiej wartości była zdolność do posiadania potomstwa. Nawet nie. Zdolność do rozmnażania, bo on tak to określił. No, bardzo niesympatyczne słowa i, i bardzo przykro jest, gdy je się czyta w katolickiej gazecie na, na Wielkanoc. Ech. Kończąc artykuł. Oczywiście, apel kochajcie mnie mamo i tato jest sam w sobie słuszny. Rzecz jednak w tym, że nikt lepiej nie kocha dziecka niż mama kochająca tatę i tata kochający mamę. Więc wracamy do punktu wyjścia. Kochajcie się, mamo i tato. Wtedy będzie dobrze i nie namieszają ludziom w głowach żadne podróbki na billboardach. Och. Pan Franciszek zapomina, że to tak naprawdę nie miłość między rodzicami jest najważniejsza. Każdy rodzic powinien kochać swoje dziecko, niezależnie od tego, jaką to dziecko ma orientację. Czy to jest aż takie trudne? Czy to jest za mało oczywiste? Czy Czy to jest tak trudne, że pan Franciszek, że wyobraźnia pana Franciszka nie jest w stanie tego sobie wyobrazić? Mam wątpliwości. No chyba jednak nie, bo pan Franciszek dodał do swojego artykuliku taką oto myśl wyrachowaną. Dziecinada dorosłych skutkuje dziadostwem wśród dzieci. Mm. Czyli to jakie dzieci są dziadowskie według pana Franciszka Kucharczaka? Te dzieci, które mają problemy osobowościowe wyrażone na przykład w zaburzeniach tożsamości płciowej, to są dziadowskie dzieci. Czy katolicki publicysta, czy katolickiemu publicyście wypada w taki sposób nazywać dzieci, których orientacja psychoseksualna nie była ich własnym wyborem? Tak jak niczyim wyborem nie jest ani to, jakich kto ma rodziców, czy ktoś ma modelowo mamę i tatę, czy ktoś wychowuje się w rodzinie, w której jest mama i ciocia, albo mama i babcia, albo tato i szwagier, albo w jakimkolwiek innym układzie, albo samotna matka, albo samotny tata. Nie, nie mamy na to wpływu. Natomiast pan Franciszek Kucharczak ma wpływ na to, czy będzie w katolickiej gazecie pisał i wylewał jad lub nie będzie. Całość udekorował jeszcze swoją grafiką, na której jest małpka trzymająca odwróconą do góry nogami kartkę z napisem miłość. O, wiele rzeczy mógłbym posądzić pana Franciszka Kucharczaka, ale akurat nie o nadmiar miłości w tym momencie. Na pewno nie o nadmiar miłości wobec bliźniego. Ogólnie ten artykuł strasznie mnie zabolał. Strasznie głęboko. Zresztą nie tylko mnie, bo członków mojej najbliższej rodziny również. A są to osoby głęboko wierzące i praktykujące. Tym bardziej dziwne jest, kiedy przejdziemy stronę dalej, dosłownie w tej samej gazecie, Wolność atakowana. I inny publicysta, pan Bogumił Łoziński, pisze o coś, coś takiego.
Gdyby wiedzę o sytuacji ludzi wierzących w Polsce czerpać z mediów reprezentujących lewicowo-liberalną ideologię, można by dojść do wniosku, że katolicy to uprzywilejowana kategoria obywateli, w sposób szczególny chroniona przez obecną władzę, w przeciwieństwie na przykład do osób o orientacji homoseksualnej, które są według tych mediów prześladowane przez katolików. No, panie Bogumile, tu nie trzeba naprawdę bardzo daleko szukać w żadnych mediach lewicowo-liberalnych czy wszelakich. Wystarczy cofnąć się stronę wcześniej, do felietonu Franciszka Kucharczaka. I pan, panie Bogumile, znajdzie odpowiedź. Tu jest ta odpowiedź. Na tej stronie. Tego pana. Jeszcze bardziej bulwersującą rzeczą w tym momencie jest fakt y, istnienia artykułu poświęconego problemom dzieci autystycznych. Y, dosłownie kilka stron dalej. I w niej są, jest podane kilka przykładów. Kuba dwa lata, Dominik siedem lat, Mateusz ma dziesięć lat, Michał ma dziesięć lat. Sytuacje, przykłady dzieci autystycznych i walki ich rodziców o godne życie dla nich, o dobre funkcjonowanie w środowisku szkolnym, w środowisku rówieśniczym, odpowiednie traktowanie przez nauczycieli, wyrozumiałość i empatię. Mało tego, jest rozmowa z ekspertką. O, właśnie tutaj, w tym, w tym miejscu. Zrozumieć i wspierać. O spektrum autyzmu mówi terapeutka Wanda Kwaterniak, autorka strony Autyzm Idealny. No i ta terapeutka odpowiada na zadane pytania w taki sposób. Czy autyzm to choroba? Nie. To pewien nietypowy stan, w którym rozwija się człowiek. Jego cechą charakterystyczną jest między innymi bardziej wrażliwy system nerwowy i na przykład związane z tym zaburzenia przetwarzania sensorycznego, czyli odbierania komunikatów ze zmysłów. Nie istnieją badania, które pozwoliłyby potwierdzić autyzm. Nie znajdziemy go ani w jednym konkretnym genie, ani we krwi. Całość artykułu jest zakończona. Jaka terapia przynosi efekty? Terapia powinna zostać dopasowana do potrzeb konkretnej osoby. Myślę jednak, że generalnie zbyt dużo mówimy o nadrabianiu zaległości w rozwoju, a za mało o zrozumieniu i wsparciu. Wychowując dziecko z autyzmem, warto poszukać jego mocnych stron i na nich się oprzeć. Wiecie, Skoro wy, drodzy publicyści katoliccy, jesteście w stanie tak pisać o dzieciach z autyzmem, o docenianiu ich mocnych stron, o fakcie, że nie istnieją badania, które pozwoliłyby potwierdzić autyzm, że nie jest w ani jednym konkretnym genie, ani we krwi. Dlaczego nie macie podobnej empatii dla dzieci i młodzieży L G B T? W czym wam te dzieci zawiniły? Że napuściliście Franciszka Kucharczaka, by napisał taki obrzydliwy artykuł. Dziecinada dorosłych skutkuje dziadostwem wśród dzieci. Jak wam nie wstyd? Jak wam nie wstyd podobny artykuł wydrukować w Gościu Niedzielnym, gdzie są święte obrazki na okładce, które dla ludzi czytających tę gazetę tak wiele znaczą. Święta wielkanocne, w najważniejsze święta w religijnym roku. Czy Kościół nie powinien stawać po stronie ciemiężonych, wykluczonych, spychanych na margines? Czy to właśnie nie powinna być jego rola? Kiedyś Kościół w Polsce może tego bardzo żałować, że w tym momencie naszej historii nie staje po stronie dzieci i młodzieży L G B T. Bardzo może tego żałować. Ale kiedy do tego dojdzie, może już być za późno. Jest żal, że tak daleką drogę Kościół w Polsce przeszedł od czasów Jana Pawła drugiego, Macharskiego, Wyszyńskiego, do panów, którzy rządzą nim dzisiaj, Jędraszewskiego, Głodzia, którzy gorszą myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Ale pytanie jest zasadniczo też takie. Czy także w czasach, kiedy Kościół miał dużo większy autorytet, w czasach Jana Pawła, Wyszyńskiego, Macharskiego, czy w tych czasach w ogóle istniał problem? Czy w ogóle się o tym mówiło? Nie. Było tabu. Ale problem de facto istniał. Bo problem nie jest wyimaginowany. Problem naprawdę faktycznie istnieje. I dlatego bardzo serdecznie dziękuję raz jeszcze wszystkim tym, którzy mm, zrzucili się na zrzutkę na billboard Stowarzyszenia Miłość Nie Wyklucza.
Myślę, że po lekturze felietonu, choć trudno, trudno ten tekst nazwać felietonem, Franciszka Kucharczaka z Gościa Niedzielnego, a więc z prasy katolickiej, która no, przez sam wzgląd na fakt, że jest katolicka, powinna raczej unikać dzielących, szkalujących, napiętnujących innych treści. Myślę, że, że wiecie, o co walczycie. Myślę, że macie w sobie przekonanie tego, że stoicie po właściwej stronie historii, że stoicie po tej jasnej stronie mocy, że pomagając dzieciom i młodzieży L G B T w ich emancypacji, w ich akceptacji, pomagacie zmieniać ten świat na lepsze. A świata zbawić tak szybko się nie da. Dlatego warto zacząć od najbliższego sąsiedztwa, od najbliższego otoczenia, od miasta, w którym żyjemy. Jeden billboard to niewiele, ale pomoże zmieniać, pomoże kształtować wrażliwość i świadomość społeczeństwa na te kwestie. Jak zacząłem zbiórkę, z uzbieranych tysiąca złotych na początku wpłaciłem sto, no i był taki zastój. I w tym momencie był taki mały kryzys. O kurczę, co będzie dalej? Ale siara. Będę jedynym wpłacającym. No nie, jak to wygląda? Ale wiecie, w pewnym momencie potem coś zaskoczyło. Był taki moment i, i w dwa dni w rekordowo szybkim tempie udało się uzbierać te tysiąc złotych. Więc na pewno, na pewno ten billboard będziemy mieć. Widzę, że tu jakieś komentarze zostały napisane. Ojej, jakiś pan się do... Jakiś pan się tutaj dobija z pytaniem, czy jesteś za tym, aby geje i lesbijki mogły adoptować dzieci? <laughs> Panie Tomaszu, w jakim świecie pan Tomasz żyje? Geje i lesbijki mają dzieci i je wychowują. Tu i teraz. Nawet pan nie wiesz, ile rodziców wychowujących dzieci, także swoje, tak naprawdę ma inne orientacje. Ile z tych cioć, ile z tych babć wychowujących dzieci, samotnie lub nie, ma inne orientacje. Panie Tomaszu, proszę się nie zawstydzać.
Świat naprawdę nie jest czarno-biały. Świat jest bardzo złożony. Świat jest szary. I w pewnym wieku trzeba sobie zdać z tego sprawę. Trzeba dorosnąć, trzeba zrozumieć złożoność świata i nauczyć się, aby nikogo nie dyskryminować, aby nikogo nie obdzierać z godności i nie odbierać nikomu szansy na godne i równe życie. Dlatego jak najbardziej tak, jestem za. Komentarz pana Arkadiusza Wiśniewskiego. A siostra Chmielewska też ostatnio powiedziała prawdę. To, co się dzieje w domach dziecka prowadzonych przez duchownych i siostry, to jest jakaś patologia. Na ten temat popełniłem tweeta. Zapraszam na mojego Twittera. Zapraszam, by śledzić wpisy. Wpis siostry Chmielewskiej jest istotnie zatrważający i alarmujący. Przyznam się szczerze, że nie miałem tego wcześniej świadomości. Instytucja Kościoła zbyt długo była de facto państwem w państwie. Dlatego całym sercem jestem nie tylko za rozdziałem Kościoła i państwa, ale także za wzięciem w kontrolę instytucji Kościoła przez moc świeckiego państwa. Wszystkie te działania powinny być kontrolowane, aby, abyśmy nie mieli więcej do czynienia z państwem w państwie, bo zbyt dużo patologii, zbyt dużo zaniedbań i, i zwykłych przestępstw, które zostały zmiecione pod dywan i przeniesione na inną parafię, miały miejsce. O. Znam takich ludzi, jest masa takich rodziców. Oczywiście, że tak. <laughs> Okej. Dobrze. Myślę, że na tym skończymy dzisiejszy live. Jak coś się wydarzy, to myślę, że będę cyklicznie komentował. Bo dlaczego nie? Bo dialog, debata są podstawową formą człowieczeństwa i nie powinniśmy nigdy ich unikać. Tak więc w oczekiwaniu na pierwszy tego typu billboard w Tarnowskich Górach, e, uświadamiający o istnieniu społeczności L G B T i ich problemów, chyba w historii Tarnowskich Gór, już na dniach będzie i na pewno o tym temacie poinformuję, gdy już będzie tak daleko. Dzięki serdecznie za uwagę i do następnego razu. Pa!